Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest Głosem i dzisiaj będzie poradnik, jak w prosty sposób zdobyć diamenty w Pet Simulator X. Miłego oglądania.
Pierwszym sposobem będzie po prostu musimy iść na początku na spawna i najlepiej do shopu, stamtąd jest najbliżej do tego miejsca. I no, tu idziemy w tą stronę i tam jest budynek z nazwą Daycare. Tam możemy enrolować pety. Na czym to polega? Dajemy sobie kilka petów, na przykład te najlepsze mogą na... Znaczy na tym możemy zrobić kilkanaście, kilkaset milionów, nawet nie więcej, w zależności od tych petów. Ja nie mogę tego zrobić, bo już dzisiaj to zrobiłam. No i musimy czekać na to 6 godzin, ale jeżeli jesteśmy aktywni na serwerze, to się skraca, idzie szybciej jakoś tak. Robimy pety, potem je odbieramy i możemy kilkaset milionów, płotki i różne takie rzeczy odebrać. Tutaj wystarczy po prostu pójść do Diamond Mine i odblokować sobie kopalnię za chyba 100 tysięcy. Jakoś tak to kosztowało, myślę. I po prostu musimy sobie kopać diamenty. Jest to bardzo żmudna praca, nie warta. Znaczy nie wiem, czy nie warta. Jak ktoś chce sobie małą ilość diamentów szybko zarobić, to nie ma problemu, jednak przy większych sumach jest to no dość ciężkie, nie ukrywam. Następnym sposobem będzie po prostu zbieranie diamentów w zwykłym świecie. Można je znaleźć wszędzie. W zależności jaki ten świat jest, tyle tych diamentów dostaniemy. Na przykład tam na Spawn Worldzie, ups, przepraszam, możemy po prostu zdobędziemy mało, ale na przykład jeśli pójdziemy do Pixel World na Pixel Forest, to tam już będzie więcej diamentów, nie? No i to jest takie fajne właśnie, no ten. No i tyle diamentów zdobędziemy, że oho. Znaczy to jest bardzo długi proces i no to nie jest jeden z najszybszych sposobów na zdobycie diamentów. Niestety. No o, ale fajny pet mi wleciał. Znaczy nie fajny, bo mam lepsze, ale dobra. Powiedzmy, że jest fajny. Jest mega super. No i tutaj zbieramy diamenty i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym sposobem są po prostu prezenty czasowe. Ja aktualnie nie mogę tego odebrać, więc pokażę później, no za tą minutkę coś takiego. I teraz jest sposób, na którym można teoretycznie najbardziej zarobić, to Trading Plaza. Ją znajdziemy na Spawn Worldzie, no obok shopa, za shopem. Tylko ona kosztuje chyba milion, żeby odblokować portal i wtedy można się po prostu teleportować. No i klikamy tutaj i normal server, chyba że macie huge pety i będziecie mogli sobie odblokować pro server. No i tutaj możemy kupować pety dobre, nawet po taniości. No nie wiem, czy po taniości, czy nie, bo ja się nie znam na tych petach. No ale jak możemy tu zarobić? Ogólnie szukamy pustego panelu i po prostu klikamy E, żeby no, odebrać, no.
No i potem edytować i tam możemy wsadzać pety i za tym możemy zarobić sobie diamenty. Teraz odbierze za 20, na 23 sekundy mam do odebrania prezent czasowy. No więc zaraz go sobie odbierzemy i zobaczymy, co tam się znajduje. No ale tu sobie jeszcze trochę pozbieram, z nudów w sumie. No. Ale miałam laga potężnego. No. O, 3, 2. Nie, nie chcę trade'a. No. No i teraz ready. I otwieramy. I wyskakują tu woreczki i tak dalej, i tak dalej, wszystko. I zbieram, no. No i tyle w sumie. Na samym końcu odcinka chciałabym pozdrowić moją przyjaciółkę Martynkę. Pa, pa!